Siemka wszystkim. Dzisiaj wytestujemy sobie wyrzutnię od firmy Super Power Jumper. Jest to taka dosyć spora wyrzutnia. To jest kaliber 30 mm P2202. 16 strzałów. Tak jak mówiłem, 30 mm. Tutaj macie kodzik QR, można sobie zobaczyć efekt. Tutaj jest niby narysowane są efekty. Zobaczymy, czy faktycznie one się będą zgadzać z realistycznymi efektami. Tutaj mamy neku 259,2 gramy, 16 strzałów, kategoria F2. I tutaj mamy tak, red crackling, sam crackling, red crackling, zielony crackling, czerwony, żółty i niebieski. Także cracklingowa, typowo cracklingowa wyrzutnia z kolorami, także może akurat będzie wyglądało tak jak to. Tak to wygląda. Ceny niestety nie mogłem znaleźć, na sklepie nie ma tego produktu. Możecie dzwonić czy pisać maile, może akurat będą mieć w magazynie czy gdzieś. Bo to jest to już trochę ta starsza chyba wyrzutnia. Także możecie popytać, zadzwonić, popytać, czy będą mieć jeszcze coś takiego i sobie kupić. Dobra, a my lecimy na zewnątrz i zabieramy się za test. Zapraszam do oglądania. Wow! Nie no, masakra. Pięknie.
Co to było?
<laughs> Nie wiem, te ładunki chyba. Te ładunki chyba.